Dzień dobry, dzień dobry. Chciałabyś zrobić tyle rzeczy, ale znów nie masz czasu? Czy to rzeczywiście prawda? Sprawdzimy za chwilę. Pigułka motywacji od poswoyemu. Zapraszam, Julita Wiśniewska. Jeśli chcesz zaczynać każdy poniedziałek z pigułką motywacji, koniecznie subskrybuj ten podcast i kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia bezpośrednio na swój telefon. Pierwsza przyczyna, która bardzo często pojawia się w rozmowach z moimi klientkami coachingowymi, to brak priorytetów. Bo w natłoku codziennych obowiązków trudno nam jasno określić, co jest tak naprawdę ważne, a co tylko zajmuje naszą uwagę. Bo każdego dnia mamy masę rzeczy do zrobienia. Praca, dom, rodzina, sprawy do załatwienia. I te wszystkie obowiązki stają się naszymi priorytetami, a rozwój, no cóż, schodzi na drugi plan. Co więc możemy zrobić? Zdefiniować, co jest dla nas ważne, a co ważniejsze. Jeśli rozwój osobisty ma być naszym priorytetem, musimy go traktować na równi z innymi obowiązkami. A rozwój osobisty nie jedno ma imię, bo mogą być to regularne ćwiczenia, zdrowa dieta, sen, czytanie książek, efektywny odpoczynek, czas na refleksję czy nauka nowych umiejętności. Drugim powodem, dla którego czujemy, że nie mamy czasu na rozwój, jest przeciążenie obowiązkami. Wiele osób myśli, że ma zbyt dużo na głowie. Praca, dom, dzieci, codzienne sprawy. Wspominałam już o tym wcześniej. Wydaje się, że jest tego tak dużo, że nie zmieścimy czegoś dodatkowego. No w końcu jak możemy się rozwijać, skoro życie pędzi na pełnych obrotach? A co jeśli to wszystko to kwestia tylko perspektywy? Ja nie myję okien, nie chodzę codziennie na zakupy, nie prasuję. Dlatego ty sprawdź konkretne działania, jakie występują u ciebie i część oddeleguj partnerowi lub dzieciom, zautomatyzuj lub po prostu odpuść. No i trzecia przyczyna to niewłaściwe postrzeganie czasu. Często mamy wrażenie, że na rozwój osobisty potrzebujemy naprawdę wielu godzin dziennie, co wcale nie jest łatwe do wkomponowania w napięty grafik. Ale tu jest mały sekret, który zdradziłam już w pierwszym odcinku tego podcastu. Rozwój nie musi zabierać dużo czasu. Może to być pięć minut dziennie. Kluczem jest tu konsekwencja, bo dużo łatwiej znaleźć dla siebie krótką chwilę każdego dnia, niż poświęcać cały wieczór raz w tygodniu na coś, co będzie zabierało kilka godzin. No i zadanie na dziś. Spisz na kartce lub w aplikacji listę wszystkich, powtarzam, wszystkich rzeczy, które robisz codziennie, zarówno tych zawodowych, jak i prywatnych. Przejrzyj tą listę i zadaj sobie pytanie, czy naprawdę muszę to robić? Czy to jest naprawdę priorytet? A potem wybierz przynajmniej jedno zadanie, które możesz odłożyć lub skrócić, aby zyskać czas na rozwój osobisty. Może to być pięć, dziesięć lub piętnaście minut dziennie.
Za dziś bardzo dziękuję i życzę cudownego poniedziałku i jeszcze lepszego tygodnia. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.